Ma te lata również zaliczone, tak jakby były one opłacone, chociaż wcale te osoby nie muszą tych składek opłacać. Nie wydaje mi się, że jakikolwiek emeryt jest w stanie w dzisiejszych czasach za to wyżyć. To są sytuacje, kiedy tych składek może być za mało w skali całego roku, aby był ten rok zakwalifikowany. Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj odpowiemy sobie na, myślę, że nurtującą wielu z Was kwestię, mianowicie jak to jest z tą emeryturą w Anglii. Dla przypomnienia, ja się nazywam Kordian Borowiak. Nowe odcinki na kanale w każdy wtorek i czwartek o 19 czasu polskiego. Okej, do rzeczy więc. Dlaczego akurat chciałem mówić o emeryturze? Myślę, że wielu z Was może ta sprawa interesować. Pewnie wielu z Was jest jeszcze daleko do tego wieku emerytalnego, ale rozsądni ludzie myślą o przyszłości. W naszym biurze dostajemy też wiele zapytań właśnie na temat tego, jak to jest z tą emeryturą, jakie jest minimum lat pracy, żeby się zakwalifikować, na jakie kwoty można liczyć, no i jak to w ogóle wszystko działa. Dlatego dzisiaj pokrótce postaram się Wam to wyjaśnić. Na początek małe sprostowanie. Wszystko, o czym dzisiaj będę mówił, są to informacje dotyczące tak zwanej New State Pension, czyli zasad, które zostały wprowadzone już po reformie emerytalnej w Wielkiej Brytanii i dotyczą one mężczyzn, którzy urodzili się po 6 kwietnia 1951 i kobiet, które urodziły się po 6 kwietnia 1953. Żeby była jasność, wcześniej trochę to funkcjonowało inaczej, natomiast te wszystkie kwestie, które będę tłumaczył dzisiaj, dotyczą ludzi takich jak ja, trochę młodszych i trochę starszych, generalnie tych w wieku produkcyjnym. No dobrze, to co trzeba zrobić, żeby tą angielską emeryturę otrzymać? Trzeba mieć przede wszystkim minimum 10 kwalifikujących lat. I to jest ważna kwestia, żeby rozgraniczyć lata kwalifikujące od lat pracy, ponieważ może być tak, i w wielu przypadkach tak jest, że osoba może mieć 10 lat pracy, ale nie są to lata kwalifikujące. Dlaczego? Już tłumaczę. Lata kwalifikujące są to lata na przykład przepracowane, ale mogą to być również lata, w których dana osoba otrzymywała jakieś zasiłki i wtedy tak jakby urząd sam kredytuje jej te lata, tak jakby miała je opłacone, na przykład zasiłek dla osób bezrobotnych, bądź też zasiłek dla osób opiekujących się osobami niepełnosprawnymi. No i można jeszcze dobrowolnie opłacić sobie te lata samemu, jeżeli z jakiegoś powodu właśnie Wasza praca Was do tego nie kwalifikuje. Teraz kiedy na przykład przepracowany rok nie jest rokiem kwalifikującym? Ano właśnie w sytuacji, gdy w trakcie tego roku nie odprowadziliście odpowiednio dużo składek. Czyli na przykład pracujecie na pół etatu, macie nieregularne godziny, z jakiegoś powodu mieliście dłuższą przerwę w pracy w trakcie tego roku, To są sytuacje, kiedy tych składek może być za mało w skali całego roku, aby był ten rok zakwalifikowany. Natomiast w tej sytuacji możecie również te składki dobrowolnie uzupełnić. A kiedy jest tak, że te składki musisz płacić, a kiedy nie? A więc każda osoba, która zarabia minimum 242 funty tygodniowo z jednej pracy, musi opłacać składki i analogicznie każda osoba samozatrudniona, której zyski netto w skali roku są większe niż 12 570 funtów, również ma obowiązek płacenia tych składek. Natomiast od pewnego czasu wprowadzono również swego rodzaju nowość, jeżeli chodzi o te przepisy, kto i kiedy musi płacić oraz jak te lata są liczone, kiedy się kwalifikują, a kiedy nie, ponieważ obecnie każda osoba, która zarabia między 123 a 242 funty tygodniowo z jednej pracy, bądź każda osoba samozatrudniona, która ma dochody w przedziale 6725 a te 12 570, ma te lata również zaliczone, tak jakby były one opłacone, chociaż wcale te osoby nie muszą tych składek opłacać. Wiem, że brzmi to dziwnie, natomiast z taką inicjatywą wyszedł niedawno brytyjski rząd i takie zmiany zostały wprowadzone. Więc w rezultacie, jeżeli pracujecie i zarabiacie w przedziale między 123 a 242 na tydzień, to nie płacicie składek, ale tak jakbyście je płacili. Kolejna ciekawa kwestia, o której należałoby tutaj wspomnieć, to fakt, że nie ma tak naprawdę znaczenia, ile tych składek zapłacicie, jeżeli osiągniecie już określony limit. To znaczy, ten limit obecnie wynosi około 800 funtów rocznie, czyli jeśli z Waszej pracy zostanie odprowadzone co najmniej te 800 funtów rocznie, to Wasz rok jest zakwalifikowany i liczy się do emerytury. I czy później odprowadzicie jeszcze 1000 więcej, 2000 więcej i w skali roku niech to będzie nawet 3000, to nie ma to znaczenia w kwestii tego, jak wysoka będzie Wasza emerytura. Ten rok dla każdego będzie liczył się tak samo, dla każdego, który przekroczył 800 funtów progu. No dobra, to tyle tych przepisów. A ile wynosi angielska emerytura? W kwietniu 2024 pełna, maksymalna angielska emerytura tygodniowo to 221 funtów i 20 pensów. I co należy tutaj zaznaczyć, to fakt, że aby do tej pełnej emerytury się zakwalifikować, to należy mieć 35 kwalifikujących lat. No i teraz wielu z Was, tych, którzy słuchali uważnie, może pomyśleć: zaraz, zaraz, co Ty mówisz? Przed chwilą powiedziałeś, że żeby się zakwalifikować, wystarczy 10 kwalifikujących lat, a teraz mówisz o 35. Zgadza się, 10 lat musisz mieć, żeby dostać cokolwiek. Natomiast, żeby dostać maksymalną emeryturę, no to musisz pracować 35 lat.
No i ile dostaniecie za te 10 lat? Bo to też jest bardzo ciekawe. Co dalej? Działa to w ten sposób, że każdy kwalifikujący rok pracy jest wart 6,32 tygodniowo. Więc prosta matematyka, razy 10 dostaniesz 63 funty tygodniowo za 10 lat kwalifikujących. 63 funty tygodniowo to jest nieco ponad 300 zł, czyli rozmawiamy o jakimś 1200 zł miesięcznie. No, nie wydaje mi się, że jakikolwiek emeryt jest w stanie w dzisiejszych czasach za to wyżyć. Zapytacie pewnie, co wtedy? No, oczywiście brytyjski system socjalny wychodzi naprzeciw ludziom w takiej sytuacji i oferuje szereg dodatków emerytalnych oraz innych ulg, na które emeryci mogą liczyć w tej sytuacji, ale nie będę Was dzisiaj tym zanudzał. Jeżeli Was to interesuje i chcielibyście, żebym taki odcinek również nagrał, to zapraszam, napiszcie to pod spodem w komentarzu, a przygotuję odcinek o tym również, czego taki emeryt może się spodziewać, jeżeli chodzi o te wszystkie dodatkowe kwestie. Jeszcze jedna taka ważna kwestia i w zasadzie to była w sumie inspiracja, dlaczego ten odcinek w ogóle zacząłem nagrywać, to wielu ludzi mogło tutaj przyjechać do Wielkiej Brytanii z Polski czy też innego unijnego kraju parę lat temu, może 10 lat temu, może kilkanaście lat temu i może być tak, że pracowali tutaj z przerwami albo właśnie doszło do sytuacji, że pracowali, ale nie są to zakwalifikowane te wszystkie lata, które tutaj spędzili. I jest taka sytuacja, wielu moich klientów się na to, że tak powiem brzydko, nadziało, to jeżeli jesteśmy już u progu wieku emerytalnego i chcemy zaraz przejść na emeryturę, ale wychodzi nam, że na przykład mamy 8 lat, a nie 10. Więc podejmujemy decyzję, dobra, jakoś się przemęczę, jeszcze te 2 lata sobie dopracuję, będę miał 10 lat i będę miał chociaż tą minimalną emeryturę. Niestety, ale to tak nie działa. Dniem, w którym wypadają Wasze urodziny, gdzie osiągacie wiek emerytalny, urząd HMRC, który jest odpowiedzialny za pobieranie tych składek, przestaje to robić. Wasz pracodawca jest zobowiązany do tego, aby przestać te składki odprowadzać. W związku z tym w pewnym sensie pracujecie wtedy na marne. Także powiem to jeszcze raz, żeby to dobrze wybrzmiało. Jeżeli osiągnąłeś wiek emerytalny i nie masz jeszcze pełnych 10 lat, to dalsza Twoja praca wcale nie spowoduje, że te lata sobie uzupełnisz. Natomiast nie znaczy to również, że na przykład Twoje 8 lat pracy w Anglii pójdzie na marne. Jest procedura, która pozwala wykorzystać fakt tego, że masz przepracowane lata w innym kraju, na przykład Polsce bądź jakimkolwiek innym unijnym kraju, która nie spowoduje, że dostaniesz więcej angielskiej emerytury, ale da Ci prawo do tego, aby w ogóle ją dostać za te swoje 8 lat. Tak jakby fakt tego, że przepracowałeś te lata gdzie indziej, zostanie wzięty pod uwagę i tak jakby dołączony do tych Twoich 8 lat w tym przykładzie abyś mógł w ogóle jakąkolwiek emeryturę w Anglii dostać. My u nas w biurze wielokrotnie z klientami przeprowadzaliśmy ten proces. Jeżeli Was to interesuje, zapraszam do kontaktu pod spodem. Jeżeli tylko będziemy w stanie, na pewno Wam w tym pomożemy. No dobrze, to wszystko na dziś z wietrznego i pochmurnego Lincoln. W tym miejscu bardzo Wam wszystkim dziękuję za zaufanie, za subskrypcję, za lajki, za komentarze. Bardzo Was proszę, jeżeli jeszcze tego nie robicie, kliknijcie pod spodem guzik subskrybuję. Lecimy po 10 tysięcy subskrypcji, a wiem, że z Wami to żaden problem. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem, do zobaczenia. Cześć!